No siema mordeczki, jak my to dzisiaj jedziemy na Skate in Park do Chorzowa, tak właśnie jedziemy do Chorzowa na Skate in Park, kryty skate park, niedaleko mnie, jakieś 80 km. Zrobimy tak, ponieważ jest tam mało miejsca, żeby postawić gdzieś kamery i tak dalej, także tej kamery, przez którą teraz mówię do was, nie wezmę jej ze sobą, wezmę ze sobą GoPro. Teraz spakujemy się razem i później lecimy na Skate in Park, gdzie będziemy robić nagrywki już na samym GoPro. Yo! Ogólnie sytuacja wygląda tak, że jeżeli nie chce wam się oglądać vloga, jak się przygotowuję i tak dalej, możecie sobie przewinąć i obejrzeć część ze skateparku, która będzie... Nie wiem w której minucie, bo jeszcze tego nawet nie zmontowałem, dopiero to nagrywam. Dlatego jeśli nie chce wam się oglądać tego początku, to w opisie będziecie mieli minutę, w którą trzeba sobie przełączyć i tam będziecie mieli całego vloga już z miejscówki. No a tymczasem to tak o, bierzemy ze sobą łożyska zapasowe. Okej. I przeglądam ogólnie wszystkie tutaj jakieś pierdoły, rzeczy i tak dalej, czy mam tu coś ciekawego, co mógłbym wziąć ze sobą. Na pewno kolejną rzeczą, którą ze sobą wezmę, to są jakieś cukiereczki, bo ja lubię jeść takie rzeczy. Śrubokrętu nie potrzebuję, ale wezmę skate tool. Tak właśnie, o. Bierzemy jeszcze skate toola, cukierki. Także musimy sobie to wszystko jakoś fajnie poodkładać na bok. No, skate tool w ogóle ten fajny jest independent, nie? Jest kozacki, naprawdę polecam, jakby ktoś szukał. Więc tak, jak chodzi o ładowarki i tak dalej, to nic nie biorę, bo mam wszystko podładowane, ale biorę baterię. O, to jest mój w ogóle zestaw. Widzicie? Taka spoko opcja. I tutaj mamy wszystkiego rodzaju baterie i karty pamięci. O. O. <laughs> Dobra, ale nas interesują te baterie. Tutaj trzy sztuki są. Pierwsza, druga i trzecia. To są baterie zamienniki z Newela i oryginalna z GoPro. Oraz interesuje nas karta pamięci. Tylko że ta wersja mikro, nie? To jest z adapterem, więc ją weźmiemy. Będziemy mieć 64 giga. No, 64 giga będziemy mieli razem łącznie. Tych baterii nie biorę, bo one są do pozostałych dwóch aparatów, czyli na przykład do tego Canona i do tego drugiego G7X, ale też go nie biorę, ponieważ no nie będzie miejsca na to. Następną rzeczą, którą sobie weźmiemy, to jest rzecz, o której cały czas gadam, a jeszcze jej nie pokazałem. Zabezpieczona, o. Widzicie? GoPro. Tak, GoPro 6 to jest, no. Jest GoPro 6 z zabezpieczeniem. Nałożyłem sobie na nią ostatnio folię z 3MK na przód, na tył. Wszędzie są założone. Tutaj też jest oczywiście wsadzona karta pamięci, którą będę musiał sobie zaraz sformatować. No i dodatkowo jeszcze Wsadzimy tu jakąś baterię, by wypadało, nie? Dobra, wkładamy bateryjkę, ponieważ tu nie ma. I jedną baterię w ogóle gdzieś zgubiłem, kurde. Zaraz będę musiał pójść do auta poszukać, zanim pojedziemy. Może uda mi się ją zlokalizować. Nie wiem, czy ja ją zgubiłem, czy gdzieś wyrzuciłem, czy gdzieś ją położyłem. Wiem, że to było na skateparku ostatnio, jak się rozładowała, to specjalnie ją położyłem gdzie indziej i nie wiem, gdzie ona jest. O, cyk. Mamy naszego semperka. Deska się mega spoko sprawuje, wszystko śmiga. Łożyska będę musiał niedługo powymieniać, ale to... No jak jakieś pójdzie, no to wymienimy, bo mamy całe opakowanie przygotowane, więc spoko. O, widzicie, tutaj zazwyczaj się pakuję, jak jadę gdzieś na jakiś wyjazd związany z YouTube'em, ale dzisiaj takiego czegoś nie potrzebuję. Tutaj są energole, które dostałem od Nerwusa. Ja osobiście energoli nie piję, ale wezmę sobie ze dwa dla ziomeczków, żeby mieli co pić. Dobra, patrzcie, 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 pyk. Tutaj mamy to, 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 to. Chowamy do plecaka, bierzemy ubrania i jedziemy. Koniec tego gadania, zapraszam do oglądania. Yo! Jesteśmy na Skating Park, yo! Dobra, mamy tu malutki mureczek. Malutki mureczek, pozwiedzamy sobie wszystkie miejscówki mniej więcej. Mamy tylko 2 godziny, bo przyjechaliśmy dość późno. Pozwiedzamy sobie tutaj trochę, ale najpierw ja chcę potrenować dzisiaj pewne rzeczy. Chcę się wziąć za 5-0, za może jak zdążę to nose grinda i chciałbym crookeda też spróbować na tym małym grindboxie, koło którego teraz przejeżdżamy. Nie wiem, jak mnie słychać, bo nagrywam to na GoPro dla odmiany, GoPro 6, ale no miejmy nadzieję, że będzie gitara. Trzymajcie kciuki i miłego oglądania.
Dzisiaj typowy dzień trenowania crooked grindów. Wyszło ich parę. Jestem mega, mega, mega zadowolony. Jak na 2 godzinki, bo tylko tyle mieliśmy czasu, to jestem mega zadowolony. Wyszło mi też na tym małym grindboxie 5-0 parę razy, więc jest spoko. Teraz mamy tutaj taki większy grindbox w tym miejscu. Na nim popróbuję crookeda. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, zaliczamy tego crookeda, bierzemy się do coś innego. Na totalnie innej przeszkodzie. To chyba będzie już ostatnia przeszkoda, bo zaraz zamykają. Moje kochanie jeździ tam. Need for Speed. I cyk, odjechała. Lol, no wyszło. <laughs> 8 na 10 crookedów wskakuje, co najwyżej nie zjeżdżam, po prostu spadam. Ale jest mega progres, bo wcześniej robiłem 1 na 10. W sensie wskakiwałem 1 na 10. A dzisiaj udało mi się zrobić 30 dobrych, znaczy dobrych, takich dobrych jak na jeden dzień treningu. Jestem mega zadowolony. Miałem wam pokazać trochę więcej parku, ale sorry. <laughs> Wiecie, trzeba było progresować. Wymyśliłem sobie to jako progres. Na sam koniec zrobimy jeszcze ollie z kickera i kończymy, ponieważ jest już Zamknięcie prawie. 21:56. Mamy 4 minutki i trzeba kończyć i wracać do Opola. Na pewno jeszcze tu wrócimy. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się filmik podobał. Jakość nie wiem, jaka będzie, bo jest nagrywane przez GoPro, także musicie to zrozumieć. Tutaj mamy kickera. Lecimy go i kończymy na dzisiaj. Jestem mega zajarany. 5-0 mi wyszło, crooked mi wyszedł. Coś tam jeszcze pojeździłem, jakieś 50 i tak dalej. Jakieś flipy, ale flipów nie nagrywałem tutaj. Jestem mega zadowolony. Następnym razem wezmę sobie operatora kamery, żeby było więcej ujęć z ruchu. A dzisiaj mam nadzieję, że to, co wam nagrałem, się spodoba. Miłego. Tym oto ollie z kickera kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pozdrawiamy cały Skate in Park. Było super. Mega miejscowa, każdemu polecam. Do zobaczyska.